Warto jest, abyś pamiętał, że ludzie wokół ciebie mają naprawdę bardzo duży wpływ na twoje zachowanie i to, jakie mają pragnienia, to, jakie mają nawyki, to bardzo szybko może się okazać, że to, jest, że to są dosłownie te same pragnienia, które na przykład ty masz albo które będziesz miał, w zależności czy to są już na przykład osoby, które znasz długo, czy na przykład dopiero poznałeś, więc naprawdę, oczywiście to może działać na twoją korzyść, że gdy właśnie dołączysz do jakiejś grupy, zaczynasz się otaczać z innymi ludźmi, czy to właśnie w internecie, czy to w prawdziwym świecie, to nagle się okazuje, że dosłownie będziesz miał ich nawyki, te same. I jeśli mają dobre nawyki, te, które ty chcesz mieć, oczywiście bardzo dobrze będziesz się rozwijał. Ale oczywiście to może działać w tą złą stronę, że jeśli ty na przykład miałeś dobre nawyki, ale zaczynasz się zadawać z osobami, które mają złe nawyki, to dosłownie będziesz taki sam. Czyli że będziesz miał jakieś imprezy, czy jakieś takie złe rzeczy, które oczywiście nie pomagają ci się rozwijać i właśnie te twoje wzorce zachowań będą dosłownie działały na twoją niekorzyść. I bardzo często wolimy być w błędzie całą grupą, niż sami trzymają swoje zdanie, które na przykład może być prawdziwe. Czyli na przykład mamy trzydzieści osób i na przykład dwadzieścia osiem osób mówi, że to drzewo jest czerwone, a na przykład ta właśnie pozostała jedna mówi, że to drzewo jest na przykład brązowe. No i ty wiesz, że to drzewo jest brązowe, jednakże ty często będziesz i tak podtrzymał to zdanie dwudziestu ośmiu osób, ponieważ chcesz być jak oni, chcesz po prostu należeć do grupy i bardzo często jest to właśnie zakodowane w naszej głowie już od zarania dziejów, więc naprawdę oczywiście to nie będzie łatwe, ale staraj się zawsze walczyć o swoje zdanie, czyli bądź właśnie w tej grupie dwuosobowej, czyli że właśnie walczysz o swoje zdanie, nieważne właśnie jak dużo osób jest przeciw, bo serio, często możemy popełniać ten błąd, chcemy być jak inni i przez to możemy być w błędzie, więc naprawdę staraj się zawsze walczyć o swoje zdanie, które na przykład wiesz w głębi duszy, że jest prawdziwe, niż na przykład iść za tłumem. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.